Witam was serdecznie z tej strony Remix. To jest kolejny odcinek z kampanii online youtuberów na mapie Brytanii, na modzie Brytanii. No i teraz mamy tutaj trochę taki posłaniec przyszedł norweski, czyli od WMM z ofertą handlu, ofertą ataku, jeżeli się nie zgodzimy, mapą historii swoją, mapą historii swojego kraju, mapy nie historii, tylko mapy informacyjnej swojego kraju. I zaatakuje Anglię, zaatakuje Walię, <laughs> z którymi ma wojnę. Oczywiście chcę również moją mapę oraz chcę, żebym też zaatakował Anglię i Walię, z którą mam wojnę, więc to takie te jego śmieszkowe takie żądania. Co to ma być? Aha, dobra. To chyba było Anglii. Już mi się pieprzy z moją kampanią w Brytanii, bo ja mam w kampanii w swojej Brytanii mam Dublin. I teraz taki mindfuck, nie? Co, jak oni tu weszli? Jak oni się tu pojawili? Dlaczego ja nie mam wtedy z nimi wojny? O co chodzi? To jest taki naprawdę, miałem taką pustkę teraz w głowie, takie zaćmienie, że normalnie aż się przestraszyłem. <laughs> Ale dobra, wszystko jest tak jak powinno. Natomiast pytam, co my mieliśmy tutaj dokładnie robić. Chłopi, tak, to wszystko co tam było, to tak tam jest dalej. Okej, no to tak, atakujemy. Najemnicy. Tak, dodatkowe dwie armie. Ilu możemy jeszcze? On teraz jesteśmy na minusie akurat. Ale to na spokojnie. Oni dojdą. I ich powinniśmy tutaj pokonać. No z tego co ja tutaj widzę, no błagam was. Moi chociaż mają te 5-8. To jest akurat konnica. Ale dwóch generałów, 5-8, no. No i ci łucznicy świetni, 7-7, a u nich Chłopi. No dobra, nie widzę ich. No Spear Militia 7-12. Fuck. I ma ich 4 jednostki. To jest trochę słabszych łuczników ode mnie. Ale ma! No, przygotował się. Ale no, mimo wszystko powinienem wygrać. Ja tutaj oczekuję zwycięstwa. I teraz tak, tutaj siedzi cała armia. Tutaj siedzi cała armia. Tutaj już tak łatwo nie będzie. Teraz tak. Dobra, zapiszmy sobie, bo ten ruch był dobry. Nawet nie wiem, do czego to AAA jest, ale dobra. Dobra, to teraz widzimy, jakie tereny ma Norwegia. Oni jeszcze tutaj nie przejęli tego miasta. Ale zajęli sobie Dublin, więc spoko. Co ja chciałem, a nie skłamać nie chciałem. Ostmeny. Wow, jaka tanizna. Za takich ludzi. Gdzieś coś jeszcze idzie. Idą, idą jeszcze jednostki. Czemu to jest very high? Na high to ustawcie. Bez sportu to i tak jest chujstwo. Tylko będę na minusie, więc na razie ten port sobie podaruję. Dobra. Katapulty tutaj. Zrobicie przykuc? Tak, zrobili przykuc. Jeszcze więcej przykuców? A, ci już tam nie mogą. No to na razie się nie mogę ruszyć. Nie mogę się jeszcze na razie ruszyć. On by musiał wyjść. Tylko kurde. Poza rzeczkę bym musiał wyskoczyć. Ale tutaj głupich fortów nie można stawiać. No jakie to jest bez sensu. A, właśnie, ale tu jest ten forcik czysty. O, hehehe. I teraz jakbym sobie... O kurde, oni są silni. Tych byśmy sobie zostawili.
Dobra, jest zasięg. Jest zasięg. Tylko kurde, ja bym wolał nimi gdzieś tak jakieś takie ustronniejsze miejsce pójść. Wiecie? Ja bym sobie wolał w ustronniejsze miejsce nimi pójść sobie. Pójdziemy. Myślałem, że oni jak zwykle w lasek wejdą, kucną. Ale no, Medek nas tutaj, no nam nie pomaga, no po prostu nam nie pomaga. Aha, dobra, to jeszcze raz to samo musimy zrobić. Ci do krzaków. Mogłoby się wzięli, że oni w tym miejscu będą kucać, a nie. No, tymi jednymi ten fort zabieramy. Dzięki temu możemy sobie bliziutko zająć ich pozycję. Stąd będzie można zaatakować lightowo. Oni nie mają tutaj balist. O kurwa. O shit. No powiem wam. <laughs> No nie jest za ciekawie. Nie jest za ciekawie. On ma tam feudalnych. A ja tymi 5-8 mam ich pokonać, jak on ma tutaj no on ma tutaj wykurwistą armię, że to się tak wyrażę nawet. Nie jest dobrze, wam powiem. Nie jest dobrze. Jak ja miałbym się nimi ustawić? Wy w następnej turze możecie dojść tutaj, tak? Dobra.
Nie? Ja się, my też byliśmy w soboty, tam robili, też drugi raz tam przyjechali bywali.
Dobra. No to pójdziemy tu.
Hałas, taki tam też tam parę lat
Spróbujemy tego Ostmańczyka. No i zobaczymy, co będzie. Zobaczmy. Turn, England, Szkotland, Walia. Wszystko jest. Okej, to myślę, że z mojej strony to było wszystko. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że uda się jakoś tą Anglię pokonać na tej wyspie. I co mogę powiedzieć? Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Yo!